1. Reżyser Hwang Dong-hyuk zdecydował się nakręcić drugi i trzeci sezon za jednym razem, co stworzyło ogromne wyzwanie logistyczne. Łącznie zdjęcia trwały około 200 dni z udziałem ponad 300 aktorów i blisko 200 osób z ekipy każdego dnia. By utrzymać spójność emocjonalną historii, wszystkie sceny planowano z wyprzedzeniem na tygodnie do przodu, jak w zegarku. Hwang porównywał ten plan zdjęciowy do wojskowego manewru, pełnego dyscypliny, ale i napięcia. 2. Jedną z najbardziej wymagających scenografii była ta z finałowej gry nazywanej Sky Squid Game. Zbudowano ją w formie zawieszonej w powietrzu konstrukcji przypominającej pętlę Mobiusa, z krętymi schodami, ścianami bez punktu odniesienia i elementami dezorientującymi wzrok. Projekt artystyczny miał wywoływać poczucie zagubienia, gracz nie wiedział, dokąd zmierza. Ten efekt miał oddać stan psychiczny bohaterów bez wyjścia, bez kierunku, bez nadziei. 3. Gra Minguk z drugiego sezonu została zbudowana na specjalnej kołyszącej się platformie otoczonej setkami świateł i luster. Konstrukcja powstawała przez 3 miesiące, a w scenie brało udział ponad 300 statystów. Cała scena została zaprojektowana tak, by wzbudzać sprzeczne emocje, radość, dezorientację, strach. Reżyser chciał, by widz nie wiedział, czy to zabawa, czy już dramat. 4. Hwang Dong-hyuk nie ukrywa, że realizacja serialu była dla niego wyniszczająca. Podczas produkcji trzeciego sezonu stracił kolejne 2 zęby, co dało już ponad 10 od początku pracy nad serią. W wywiadzie powiedział, że każdy dzień na planie był jak zejście do piekła. Stres, brak snu i ciągła presja twórcza kosztowały go zdrowie, ale jak sam twierdzi, było warto. 5. W trzecim sezonie Gihun staje się innym człowiekiem po serii zdrad, strat i moralnych kompromisów. W tym pierwszym zabójstwie jego postać znajduje się na granicy człowieczeństwa. Reżyser przyznał, że ta przemiana była najtrudniejszym fragmentem do napisania. Chciał pokazać, jak daleko człowiek może się posunąć w świecie pozbawionym zasad i co może go ocalić. To nie tylko thriller, to opowieść o moralnym dnie i powolnym odkupieniu.